Halo, halo, cześć, witajcie, z tej strony Ewron, to kolejny odcinek z Fortnite'a i dzisiaj, słuchajcie, mam dla was szybki odcinek, w którym jeszcze niestety nic nowego do gry nie doszło poza urodzinami i najlepszym busem bojowym absolutnie w całej grze i tego nie trzeba dyskutować, ale dzisiaj przetestujemy sobie też po raz kolejny combo Venoma plus ten granatnik z wallhackiem, a gra wyszła naprawdę specyficzna, bo musieliśmy latać po dosłownie po całej mapie, bo y, koniec gry był w tak specyficznym miejscu, w którym chyba nie byłem od dwóch sezonów. Oprócz tego, y, no też y, dostałem po połowie zawału serca przez tą grę, dlatego że ludzie zaczęli latać tymi duchami z kostki Kevinowej, więc generalnie miałem troszeczkę jumpscary, ale to oczywiście zobaczycie w odcinku. Dzisiaj tylko chciałbym jeszcze przypomnieć o subskrypcji kanału, jeżeli ktoś tego nie robi, zostawieniu lajka dla algorytmu. No i oczywiście, jeżeli robicie jakieś zakupy w Fortnite, no to bardzo docenię użycie naszego kodu twórcy ewron w sklepie Fortnite. Dzisiaj, słuchajcie, szybki odcinek, więc bez przeglądu sklepu zapraszam was od razu do gameplayu. Miłego oglądania. Jezu, jaka ta piosenka jest dobra! A, to jest tak piękny utwór, ten od urodzinowych. Witam serdecznie, drodzy widzowie. Dzisiaj chcę zrobić jedną rzecz. Póki nie ma update'u, póki nie ma nic, w sensie jest update urodzinowy, ale wiecie, on nic nie wprowadza. To chcę sobie jeszcze raz ogarnąć to combo granatnik i Venom, więc dzisiaj sobie to zrobimy, w sensie granatnik, gdzie masz wallhacka i spróbujemy sobie pocisnąć ludzi, bo to jest mocne combo. Polecimy sobie raz jeszcze właśnie takim zestawikiem. Leci ktoś na mnie, to jest hot drop, przepraszam, nie bij mnie, ten chłop mnie nie bije, ale ten zestaw ładnie wygląda, Boże, ten z karnetu, ten z... O, emeczka, dzięki, nie bij mnie, ty nie masz broni? Nie masz broni. Fantastycznie, zapraszam, masz broń! Koleś ma broń, tylko że nie potrafi jej używać. No to akurat jesteśmy na plus, fantastycznie, przejdźmy sobie, wyczyśćmy to lobby w bardzo dobrym stylu. No i też się musimy pośpieszyć po tego Venoma, nie? Słyszę, że mi tutaj ktoś poleciał, co jest troszeczkę problematyczne, ponieważ dalej nie mogłem znaleźć pompki. Brak pompki oznacza problemy. No kolega ma pompę. Dobra, ja pierdzielę, ja czasami dosłownie nie wiem, jakim cudem mi się to udaje, ale czasami jakimś cudem wygrywam, nawet nie wiedząc, że wygram, nie? Gramy oczywiście ekologicznie, zbijamy sobie wszystkie baryłki, żeby zachować, yy, już miałem powiedzieć długą broń, nie, to nie jest G T A R P, żeby zachować dużą potę. Tam jeszcze słyszę jakieś wybuchy, granaty, nie ma problemu. Dzień dobry, czy ja mógłbym tutaj prosić o uwagę oponentów? Gdzieś się tutaj strzelają, dobrze, fantastycznie. Zjedzmy sobie w takim razie torcik, zjedzmy sobie w takim razie drugi torcik. Tu można coś z tym zrobić? Nie. Tu pewnie jakieś challenge odnośnie ty, tych urodzin, ale w sumie jeszcze na to nie zerkałem. Najlepsza część urodzin to boost urodzinowy, on powinien być cały rok i to nie jest, to nie jest dyskusja. W ogóle cztery lata Fortnite'a, to jest insane, nie? Dobra, koleś, ale że koleś się wyleczył uciekając, niestety cię kolego zamknąłem, masz pecha. Żegnam. <laughs> Let's go! Dobra, pójdźmy po tego Venoma, bo wydaje mi się, że to był ostatni. I możemy, i możemy pocisnąć po moją ulubioną rzecz, tak?
Ja pierdzielę! A! Duch! Spokojnie! Czy to jest... Jezus Maria, jak się przestraszyłem. Widziałem jakiegoś randomowego ducha. Boże, straszą mnie ci ludzie w tych kostkach Kevina. To jest, nie wiem, to jest dosłownie... Ja, ja, ja jestem dorosły i się czasami przestraszę. A co ma powiedzieć jakiś młodzieniec, który gra? To ta, ta gra dosłownie może przestraszyć teraz. Ja pierdzielę, to jest... Siedzę sobie, chilluję, zbieram sobie skrzynki, nagle ktoś zaczyna do mnie walić z tego. Boże, spokojnie. Na spokojnie, nic się nie dzieje. To jest tylko kostka, która zamienia cię w ducha i nagle masz jakiegoś cienia za sobą chodzącego, nie odzywającego się do ciebie. Żeby powiedział dzień dobry, będę cię teraz nawiedzał. Nie, nic nie, nic nie mówią. Jeszcze w ogóle jest jakiś chłop zabudowany, który nagle mnie przestał dojeżdżać. Jezu, jest ten strumień, a! Dobra, czekajcie, przejdziemy sobie, dobra. Spokojnie, typ jest dosyć daleko, jest okej. Ja mogłem w sumie tym strumieniem pójść, ale ten strumień sprawia, że nie mogę wtedy strzelać, więc wolę sobie przejść po prostu nad nim. Koleś, otwierasz się na mnie, czy co robisz? Dobra, dostał raz, nie mogłem zresetować, nie wiem czemu. Skoro to moja ściana, to czemu, czemu nie mogę zresetować? Dobra, fantastycznie. Let's go. Naru U W, yes! Dobra, pięć fragów, okej. Lecimy po tego Venoma. Cały las spalony, wszystko po prostu rozwalone. Pobojowisko na tym Wailing, mi się to nie podoba. Idę dalej. Siema. Dzień dobry, pani piłkarko. Nie spodziewałaś się zapewne takiego spraya ze złotego auga. Nie spodziewałaś się tego kolapsu, jednak chłop się spodziewał, ale spokojnie, jak sobie przejdziemy. Koleś już ucieka dołem. Czy ty, kolego, zrezygnowałeś? A to jest teraz porozwalany ten budynek, Boże, już zapomniałem. Ja tak dawno tu nie byłem, bo mi się generalnie to Tilted takie, wiecie, to właśnie drewniane z tego Primal sezonu nie za bardzo podobało, więc tak sobie w sumie odpuściłem tą miejscówkę, typie. No i po co się leczyłeś? I po co się leczyłeś, skoro dostajesz pompkę za całego kewa? Dobra, muszę iść, bo tutaj już nie ma tej strefy, ale mam naprawdę dużo leczenia, więc raczej sobie damy radę. Na spokojnie, na luziku. Jezu, ludzie się normalnie biją w strefie. Ja sobie wjadę na trzeciego, czemu nie? Cześć kolego, gdzie się leczysz? Hej, nie spodziewałeś się pewnie dzikiego Ewrona tutaj. O, koleś ma granatnik. Fanta... Naprawdę? <laughs> Okej, chłop po prostu... O! Spoko... Ja pierdzielę, spokojnie, typie, na luziku. Nic nie rób takiego. Dobra, zbudujemy sobie to. Mam na szczęście leczenie, tylko problem jest taki, że on wie, że ja się leczę, bo on ma ten granatnik, który ja w sumie chcę od niego. Dzień dobry, co ty miałeś? Miałeś to, dobra. Możemy sobie poulepszać ściany, żeby przynajmniej mi nie porozwalał tego, nie rozwalił mi sufitu. Ja się w ten czas zdążę wyleczyć, czyli tak zwane wykorzystuję to, co mam. dziesięć tysięcy I Q, wykorzystanie przedmiotów, które już posiadam, tylko po to, żeby polecieć sobie lepiej. Dobra, to zmieńmy tu, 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 tu. Jest git, weźmy te jeszcze matsy. Osom, pięć drewna, warto było. A, tu są dwie osoby, czy mi się wydaje? Tak, są dwie osoby, bo jest ten typ i ten typ z tyłu. Dobra, przejdę sobie tędy, zabuduję się tak, żeby nie dostać w plecy. Siema, dzień dobry, możesz otworzyć? On ma Venoma. O, ja to chcę. Ty, on ma combo, którym ja chciałem grać w tym odcinku, co jest? Typie? O nie, nie, no proszę, błagam, no ma zero.
Dobra, siema. Walnąłem go, <laughs> walnąłem go z kilofa. No spokojnie. Dobra, odejdźmy. Czy ja mogę rozwalić tą ścianę? O kurde, chłop mi wskoczył, ale dobra. Minęliśmy się z nim. Chillek. Dobra, możemy się teraz bić. Idziemy, typie? Przestań, przestań mnie bić. Let's go. <laughs> Koleś był tak low H P i mnie tak podjeżdżał, chłop miał chyba z pięćdziesiąt H P, bo tylko za tyle go walnąłem, nie? Ja pierdzielę, ludzie to mają naprawdę. Jezu, złota pompa. Okej, to już czaję, dlaczego mnie chciał podjechać. Myślał, że ja jestem low i chciał podjechać z takim mocnym sprzętem. Nie dziwię się, nie dziwię się. Koleś nie miał Venoma, o mój Boże, ty co on miał? On miał plecak od Venoma, Boże, ja myślałem, że on ma Venoma. Jebaited. Dobra, ale przynajmniej mam granatnik, to jest już połowa sukcesu, no nie? trzynaście osób tylko zostało. Strefa jest tak daleko, że ja pierdzielę. Nie wiem, jak ja dobiegnę do tej strefy, ale generalnie jest y, za... za lazy, więc będę musiał zapierdzielać i to dosyć szybko. A strefa jest szybsza ode mnie. No to troszeczkę unlucky, ale mam dużo leczenia, więc powinno być okej. Launchpad, launchpad, który uratuje mi życie, przynajmniej na chwilę. Dziękuję bardzo. Zanim dolecę do strefy, pewnie będę w top dwa. Jest jak jest. Takie to życie, jak nie ma nigdzie samochodu po drodze. No nie, najgorzej. Nie wiem, dalej mam jakiś dyskomfort w brzuchu po tym, jak mnie nastraszył ten kurde duch. Ja nie wiem, jakby zapomniałem w ogóle, że te duchy teraz są w grze. One potrafią tak nastraszyć człowieka, że to jest insane. W sensie trochę głupio, że jestem dorosły i potrafię się, nie wiem, przestraszyć jakiegoś cienia. A to jest, nie wiem, nie, to jest przewalone. Jak grasz w jakąś grę horrorową, ale potworami są inni gracze, to jest jakby dziesięć razy straszniej, nie? Jeez. Dobra, wyleczmy się medem, już chyba dolecę bez leczenia się. Okej. Let's go! Dobiegłem, jeszcze je... Jezu, i strefa na górze, naprawdę takie rzeczy się dzieją? Ja walę, strefa to potrafi tak strollować grę. Zrujnowane wszystko, wszystkie plany, które miałem, zostały zrujnowane, zostałem przestraszony. Ta gra dzisiaj mnie naprawdę karze. Ta gra mnie kara, nie karze, kara chyba powinno powiedzieć. Kara? Dzień dobry, jestem Ewron i w dzisiejszym odcinku wykonuję challenge, który polega na tym, żeby dobiec do strefy. Ale, co ciekawe, strefa jest na tyle niekomfortowa, że większość osób yy, jest poza strefą, tylko że kurde, ta strefa już idzie, nie mam launchpada, mogę sobie tak popestkować w tych ludzi, ale ja muszę iść do strefy. Koledzy, chodźcie do strefy, no nie bijcie się tam, przecież nie macie jak dojść do strefy, no chyba że macie dziesięć launchpadów, w co wątpię. Macie dziesięć launchpadów? Ta strefa chyba bije jeszcze za dwa czy za jeden, że ona nie bije aż tak dużo, ale nie chciałbym w niej zostać. Te chłopy się naprawdę biją. Jeden chłop ubił drugiego. Ja pierdzielę, nie mogę po prostu. A raz to nie mogę. Aha, dobra, no rozumiem. Koleś ma po prostu samochód. Okej, koleś ma po prostu samochód. To jest raczej zrozumiałe, dlaczego tak w takim razie bił się w strefie. Ale on cały czas dostawał od strefy. Ja nie wiem, czy bym nie mógł go troszeczkę zgatekeepować. Tylko też obstawiam, że wszyscy są po tej... Jest. Siema, let's go, fantastycznie. Co tam miałeś, co tam miałeś, co tam miałeś? Miałeś do tego skara, miałeś potki... Miałeś macy, proszę. Dobra, miałeś dwieście kamienia. Dobrze, to przynajmniej tyle. Okej, jest troszeczkę maców, jest w porządku. Mam medy, więc to wiecie, tam ta strefa mnie coś tam troszeczkę uderzy, ale nie aż tak bardzo. Dobra, jest jeszcze kontrola, jest kontrola. Boże, pięć osób tylko zostało. <laughs> Co ta gra? Ta gra jest jakaś dziwna. Typ jest przede mną, ja pierdzielę. Nie bij mnie, chłop ma rakietnicę. A, to raczej chillek, nie?
Nie, od... on wie, on wie, on słyszał. Spokojnie. Koleś, luzik, wyluzujmy po prostu. Jesteśmy oazą spokoju, kwiatem lotosu. Wszystko w porządku. Hej. Dobra, dostał. Ja mam złotą pompę, ta złota pompa może naprawdę namieszać. Jeszcze raz, dobra, fantastycznie. Chodź, proszę. Let's go, fantastycznie. Nie gadaj, o kurde. Typ ma Venoma, spokojnie, ty, ja myślałem... Okej, luzik, hej, witam serdecznie. Proszę, daj się ubić. Okej, dobra, chłop wyszedł. Chciałem zrobić daszek, ale yy, za dużo miał jeszcze H P. Dobra, koleś ma... Okej, koleś ma metalowe ściany. Koleś ma metalowe ściany, ma Venoma i Splash Cannona. Chłop jest jakimś bogiem. Okej, dobra, spoko. Nie możesz chyba prze... Chyba przez te metalowe ściany napisałem, je... napisałem jedną słowo w komentarzu, nie da się przetegowywać, nie? Venomem. Tak mi się przynajmniej wydaje. Siema. Ja pierdzielę, przebijać się teraz przez to. Przebij się za mnie, chłopie, normalnie, nie? Czy to ma tyle H P? Widzimy się, koleś, za dziesięć minut, okej? Jak ci przebije się przez dach, okej. A, koleś sobie już przeszedł tym. Ja myślałem, że on tak obija sobie chwilę. Dobra, let's go, fantastycznie. Nice, mam na trzy ostatnie fragi Venoma. <laughs> Mam swoje combo na trzy ostatnie fragi, fantastycznie. Let's go. Idealnie, no wiecie, mogło być lepiej, ale przynajmniej jest tak. Chłop miał też w ogóle złotą pompę. Jezu, jaka tam jest akcja. Teraz, teraz przynajmniej jestem szybszy, teraz mam Venoma, teraz będzie akcja. Weźmy sobie launchpada, podlećmy tych ludzi. W ogóle launchpadem się więcej leci, nie? Bo ta symbioda chyba daje po prostu... Boże, jak w ogóle lotnia Venoma wygląda. Już winowe, te jakby Carnage lotnie widziałem. Venoma jeszcze nie. Czy ten chłop całkowicie uciekł? Halo? Ta, on w ogóle całkowicie gdzieś zszedł sobie na dół. Kolego, no co ty? Chodź tutaj, proszę. Nie odwalaj, do góry. <laughs> Nie wiem, ten item daje tyle frajdy, że to jest masakra. Gdyby jeszcze ludzie tak chaotycznie budowali i mógłbym nadążyć faktycznie za tym, co się dzieje, to byłoby jeszcze lepiej. Dobra, dostałeś jeszcze raz, fantastycznie. Możemy wallhacka. Zapraszam do mnie, kolego. Naprawdę? W locie od Venoma chłop mi go dobił? Nie no, to jest... To, to, to już powinno być dosłownie nielegalne, takie rzeczy. Wszyscy mają wszystko złote, ja pierdzielę. Czuję się jak na tym trybie all gold normalnie. Nie mam pojęcia, tylko o, tam jest duża. O Jezus, no i co, kolego, robisz? Co, kolego, robisz? Nie mam już meda, więc nie za bardzo mi się teraz opłaca iść po tą dużą. A szkoda, bo był, był potencjał, był potencjał. Mam w ogóle dwie osoby jeszcze. W takiej strefie. Jezu, kiedy ostatnio strefa kończyła się na tym jeziorku? Wiecie, na tym jeziorku dosłownie na krańcu mapy. Jezu, jak ja tu dawno nie byłem. Śmiesznie w sumie. A zacząłem gra, a zacząłem grę na czym? Na Slurpee, ale potem poszedłem gdzieś na północ. Jezu, ja zwiedziłem całą mapę. Slurpee, Tilted i teraz tutaj. Kolego? Jezu, on jest tak tam daleko. On w ogóle nie jest w strefie, to jest w ogóle gdzieś w randomowym miejscu. Czy ja słyszałem jakąś lotnię? Coś słyszałem tutaj? Nie podchodźcie mnie, proszę. Nie, chyba nie. Ja sobie mogę po prostu przejść, nie? Ta lotnia z tego glidera nie jest jakaś mega szybka, dlatego też jakby wolę mieć kontrolę tego, że kiedy mogę budować. Dobra, ten koleś w ogóle sobie idzie jakoś bokiem.
On na mnie zwraca uwagę, ja też nie chcę stać jakoś mega długo w miejscu, bo tutaj może mnie coś po prostu walnąć. Koleś ma ten, koleś ma splash chuck canona, czy tam kanon coś tam, a tu jest też drugi. Dobra, mamy dwie osoby ostatnie, więc to jest spoko informacja. Dobra, czekajcie, wyciągniemy jednego. Hejcia. Zapraszam. Faktycznie się nie da przez tą ścianę, widzicie, to przynajmniej, od, to przynajmniej teraz potwierdziliśmy to, co widzowie dali w komentarzu. Siema. Zapraszam, możemy się bić, nie ma problemu, jestem szybszy, mam symbiodę. Ja pierdzielę. Dobra, koleś jest równie szybki niż ja. Zapraszam cię, kolego, zapraszam. Nie odwalajmy. Troszeczkę się sam skolapsowałem, bo ta rękawica czasami mi podłogę zbiera, jak ja, wiecie, jakby grypuję i się wycofuję, ale jest w porządku. Dobra. Zapra- No ja pierdzielę. W ostatniej chwili się zabudował. Ty, ale ja go mogę po prostu chyba... Ja go mogę skolapsować. Czy ty się w ogóle, koleś, tego spodziewasz? Nara? Nara? <laughs> No to był bardzo dobry high ground, kolego, z twojej strony, ale niestety ja wygrałem. No dobra, czat, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał dzisiaj, taki szybki odcinek. Tak jak mówiłem na intrze, dzisiaj quick odcinek, ale mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak, to będzie łapcie w górze, subskrypcji, dzwoneczku. Nie chcę już spotykać ani jednego ducha na swojej drodze, okej? Okej, dziękuję. Trzymajcie się, nara.